Witam, z tej strony Zdrapkowy Hazardzista. Dzisiaj mamy premierę Zodiak po dyszku. No i co? Wzięliśmy sobie całą paczuszkę. Zobaczymy, co z tego będzie. Już trzecia paczka na tym kanale, ale jeszcze premiery nie robiliśmy żadnej zdrapki, więc się okaże, co tu będzie. Także co, no. To są takie kwoty do wygrania. 10, 20, 30, 50, 70, 170, 470, 4, 700 i 470 tysięcy. No i zobaczymy, co z tego będzie. No, otwieramy my paczuszkę. Tak otworzę. Dobra. Poszło. Połowa powinna się zwrócić. Może na premierze coś więcej wpadnie nam. Zobaczymy, jak to będzie. Że od 25 zdrapki zaczniemy. Tak paczuszka przypadła. No i lecimy. Tu trzeba, z tego co wiem, to tu trzeba mieć gwiazdeczkę albo księżyc i wtedy pomnożyć wygraną razy 2. No to co, lecimy. Zaczniemy od końca, od 25. Szukamy. Naczynie, delfin, lira, UFO, planeta, konik, syrena, słońce, portyk, jednorożec, miś, antena, laming, statek, sputnik, teleskop, ziemia, chmura, żółw i tutaj będzie krab. Nie ma. Pierwszej od końca nie ma nic. Zobaczymy, co będzie dalej. Ostatnio te paczki były takie, a nie inne. Możecie zobaczyć poprzednie filmy. I lecimy dalej. Konik, jednorożec, krab, UFO, portyk, naczynie, delfin, lira, laming, teleskop, żółw, Kompas. Planeta. Chmura. Sputnik. Antena. Miś. Kotwica. O, mamy pierwszą gwiazdeczkę. I słońce. No i zobaczymy, co pod tą gwiazdeczką jest. Teraz wszystko wyjdzie. I tutaj będzie 30 zł. No, całkiem spoko. Ciekawe, jakie to literki kontrolne. Pewnie gdzieś tutaj G to będzie, no. G. Ok, pierwsze 30 zł jest. To dopiero druga zdrapka. Już 30 zł zwrotu jest. Także nie jest najgorzej. Szukamy dalej. Naczynie, antena, miś, flaming. Nie, laming tam chyba mówiłem bodajże. Już sam nie wiem. Flaming to tak, to wiem. Jaki to jest ptaszek. Teleskop, lira, ziemia, żółw, syrena, statek, księżyc mógłby być, bo jest razy dwa. Planeta, jednorożec, krab i kompas. Tu jest pusta. Okej, to na bok te puste. Do pustych, że tak to ujmę. I dalej. Krab, ziemia, antena, UFO, kompas, miś, chmura, sputnik, delfin, jednorożec, kotwica, statek, teleskop, syrena, żółw, flaming, konik, słońce, planeta i tutaj co tu będzie? No niestety nie ma ani gwiazdki, ani księżyca. Także też pusta. Okej, lecimy dalej. Naczynie, kotwica, teleskop, kompas, antena, sputnik, nie, portyk, co ja gadam. Ziemia nie ma.
Tu nie ma, delfin, krab, konik, miś, syrena też nie, żółw, planeta, chmura, jednorożec, flaming, UFO chyba, tak, i słońce. I też tutaj nie ma. Po 21 nic. Pod zdrapką numer 24 było 30 zł pod gwiazdeczką. Lecimy dalej. No, te zdrapki się akurat fajnie drapie. Statek nie ma. Żółw, delfin, kompas, UFO, syrena, chmura, krab, kotwica, miś, teleskop, lira, jednorożec, planeta, konik i portyk. Nie ma. Numer 20 też nie przyniósł żadnej wygranej, czyli jak dotąd jest jedna wygrana na 6 zdrapek. Te 30 zł, które wydrapaliśmy. Lecimy dalej. O, mamy pierwszą gwiazdeczkę. Dobrze się zapowiada. Mogłoby być więcej. No nie, jest chmurka, konik, statek, żółw, naczynko, naczynie, naczynko, delfin, portyk, miś, ziemia, UFO, flaming, lira, jednorożec, słońce, syrena, teleskop, sputnik, kompas i krab. No to spójrzmy, co jest pod tą pierwszą gwiazdeczką. Myślałem, że troszeczkę więcej ich wyleci. 10 zł. Okej, spójrzmy, jakie to są te literki kontrolne z ciekawości. C. Okej. 40 zł zwrotu póki co. Ale jeszcze troszeczkę zdrapeczek zostało.
Okej, dobra. Lecimy dalej. 18 teraz będzie. Może tu coś się uda więcej. UFO. Statek. Naczynie, słońce, żółw, planeta, kompas, delfin, lira, sputnik, syrena, miś, antena, jednorożec, teleskop, konik, flaming, kotwica, krab i ziemia. Nie ma. W 18 nie ma nic. Lecimy dalej. 17 teraz będzie. Może tu coś większego. No, pierwsza gwiazdeczka to jest dobry znak. Ale wcześniej też była pierwsza gwiazdka i niestety nic nie było więcej. Tylko ta dyszka. No, szukamy dalej. Może planeta, teleskop, ziemia, antena, flaming, kotwica, konik, krab, słońce, statek, syrena, księżyc. Dobra, jest ok. Dalej szukamy. Mamy gwiazdkę i księżyc. No, mogłoby jeszcze coś tam dorzucić. Kompas, UFO, naczynie, jednorożec i chmura. Ok. Pod to mamy księżyc razy dwa i gwiazdkę. Także patrzymy najpierw, co pod gwiazdeczką jest. Dyszka, a pod księżycem też dyszka, czyli trzy dyszki. Kolejne trzy dyszki mamy. GG, tak, to już tam wcześniej patrzyliśmy, było GG. Literki kontrolne. Dobra. Już drugie trzy dyszki w zdrapce. Lecimy dalej. Jeszcze trochę ich zostało, bo to jest dopiero numer 16. Więc jedziemy dalej. Chmura, statek, jednorożec, flaming, miś, słońce, kotwica, kompas, konik, portyk, delfin, teleskop, żółw, lira, antena, krab, UFO, planeta, ziemia, ten sputnik. Ok, dobra, nie ma.
Numer 15 teraz. Słońce, syrena, UFO, flaming, kotwica, antena, planeta, jednorożec, jest gwiazdeczka pierwsza, statek, jest gwiazdeczka druga, dobra, naczynie, konik, portyk, krab, lira, chmura, kompas, żółw i ziemia. Dobra, tu mamy dwie gwiazdeczki, zobaczymy, co pod nimi jest. To jest pierwsza, 10 zł i druga, i również 10 zł. To są literki kontrolne E. No dobrze, nieźle. Zwrotu jeszcze nie ma, ale też tragedii również nie ma. Coś jednak się tam zwróciło, na sam koniec podliczymy. Teraz będzie zdrapeczka numer 14. O, i znowu mamy pierwszą gwiazdkę. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzeci raz z rzędu była pierwsza gwiazdka. Syrena, miś, portyk, antena, żółw, krab, flaming, słońce, sputnik, lira, planeta, teleskop, naczynie, ziemia i delfin. Dobra, to mamy znowu pierwszą gwiazdeczkę. Spójrzmy, co pod nią jest. No, dyszka. Tak, to jest to C. Literka kontrolna, literki kontrolne. Ok. Numer 13, tak jak dzisiaj 13. Także może coś w tej 13 się tutaj pokaże. Większego póki co. Na razie tutaj przeciętnie jest, najgorzej nie, ale mogłoby być lepiej. UFO jest, gwiazdeczka pod 13. No to może ta szczęśliwa 13. Jeszcze jakaś gwiazdeczka będzie. Jakiś księżyc może? No nie. No ale dobra, jest wygrana. Spójrzmy, ile pod tą gwiazdeczką. No 10 zł.
Jak to się mówi, lepsze to niż nic. Okej. Czyli trzynastka była wygrana. No, nie ta największa, ale była. Że jakiś znak jest. Zodiak, woda tutaj widzę. Rak, ryby, skorpion. O, mój znak zodiaku. Jeden z tych. Chmura, sputnik, naczynie, delfin, żółw, statek, krab, słońce, lira, UFO, flaming, antena, ziemia, kotwica, teleskop, kompas, jednorożec i ten portyk nie ma. To jest puste. Jak widać, księżyca ani gwiazdki nie ma. Numer 11 teraz będzie. Ziemia, krab, delfin, antena, sputnik, jednorożec, chmura, naczynie, konik, kompas, teleskop, planeta, syrena, portyk, słońce, flaming, miś, żółw, statek i lira. Nie ma. Pusta. Numer 11 pusta. Zostało 10 zdrapeczek. Dokładnie. Numer 10. Teraz zobaczymy tutaj. Flaming, naczynie, portyk, sputnik też nie mamy, kotwica, kompas, słońce, syrena, krab, delfin, ziemia, antena, UFO, statek, lira, chmurka, miś, planeta, żółw i teleskop. Nie ma tu też. Nie ma tu nic, co chcielibyśmy znaleźć, ujrzeć na tej zdrapeczce. Więc lecimy dalej. Numer 9. Statek, delfin, słońce, miś, antena, planeta, UFO, Krab, lira, żółw, syrena, kompas, naczynie, teleskop, kotwica, ziemia, flaming, jeszcze 3, chmura, jednorożec i konik. Nie ma tu też. Bez wygranej. W numerze 9. Zaraz będzie numer 8. Może tutaj, może tutaj. Coś większego, coś fajniejszego. Szukamy. Teleskop. Miło by było. Tak od samej premiery coś fajnego drapnąć. Póki co to tam 30 zł największe było. Z tego co pamiętam. Nie ma. Słońce, naczynie, kotwica, miś, ziemia, antena, chmura i delfin. I tu też nie mamy. Numer 8 też jest pusta. No cóż, no tak to jest. Ale jeszcze nie tracę nadziei. Tu jeszcze 8 zdrapeczek zostało, tak? Nie, 7. Siódemka, szczęśliwa siódemka. Zobaczmy, czy szczęśliwa, czy nie. Możecie subka i łapkę w górkę też zostawić. Z czasem może jakieś konkursy się pojawią. Póki co to generalnie to jest mój nowy kanał. Pierwszy kanał na YouTubie. Także też by było miło, byście coś po sobie zostawili, komentarzyk też nawet może. Mile byłby widziany. No ale w tej zdrapce nie ma nic. Siódemka. Tym razem niefartowna. Może szósteczka. Coś więcej da. Więc lecimy. UFO, kompas, antena, teleskop, krab, sputnik, naczynie, miś, jednorożec, lira, portyk, flaming, kotwica, żółw, słońce, chmura, delfin, syrena, ziemia i statek. Też nie ma nic. W szósteczce też nie ma nic.
Więc jedziemy z piąteczką. Może tutaj. Spójrzmy. Księżyc, dobra. Tu już coś jest. Dwie dyszki minimalnie jest. Zaczęło się dobrze. Już czwarty raz. <laughs> W gruncie rzeczy szukamy dalej. Sputnik, flaming, teleskop, żółw, naczynie, kotwica, jednorożec, chmura, ziemia, planeta, słońce, antena, konik, miś, syrena, UFO, krab, delfin i kompas. No, mamy tu tylko księżyc, no ale może coś ciekawego ten księżyc nam pokaże. No 10 zł, czyli 20 zł. To są E literki. Dobra. Lecimy dalej. Jeszcze tam parę zdrapeczek zostało. Bo to jest czwóreczka. Może tutaj. Planeta. Antena. Konik. Kompas. Delfin. UFO. Żółw. Portyk. Miś. Statek. Chmura. Syrena. Jednorożec. Planeta. Flaming. Słońce. Krab. Sputnik. Naczynie i lira. Nie ma. Czwóreczka nie ma nic. Teraz trójeczka. Powietrze. Bliźnięta waga, wodnik. No zobaczymy, co to da. Czy tu przywieje nam wygraną? <laughs> Flaming. Żółw. Naczynie. Teleskop. Statek. Syrena. Delfin. Antena. Konik. Portyk. Jednorożec. Słońce. Kotwica. Krab. Miś. Chmura. Kompas. UFO. Planeta i Ziemia. Planeta Ziemia. <laughs> Nie ma. W trójeczce nic. Zostały dwie zdrapeczki.
Myślę, że tutaj już coś powinno być większego. Obym się nie mylił. Więc lecimy. Teleskop, planeta, jednorożec, delfin, krab, lira, ziemia, statek, żółw, naczynie, portyk, słońce, kotwica, kompas, miś, flaming, UFO, syrena, jeszcze dwie, chmura i nie ma. No, powiem, że zostałem troszkę rozczarowany, ale zarazem nie rozczarowany. Może w tej jedyneczce ostatniej coś większego nam się pokaże. Póki co to największa wygrana w tej paczce to jest 30 zł. Coś marnie, powiem wam. Jakoś nie mam szczęścia chyba do tych paczek ostatnimi czasy. Tu tak powinna chociaż może dyszka jakaś wlecieć. Nic nie widać ciekawego. Statek, naczynie. Jakaś gwiazdka będzie? No nie będzie. No marnie, marnie, powiem wam. Dobra, spójrzmy podsumowanie. Ile tu jest wygranych zdrapek? Ogólnie 4, 5, 6, 7 zdrapek wygranych. No i to teraz spójrzmy, co tu w ogóle jest wygrane. Łącznie 10 zł, 20, 30, 50, 80, 90, chyba dobrze liczę. I tutaj 30, 120 zł. 120 zł zwrotu. No powiem szczerze, mogłoby być lepiej, jeżeli chodzi o premierę tej zdrapki. Ostatnio coś się nie farci, ale z czasem się pofarci. Także do następnego. Możecie zostawić jeszcze tą łapkę w górę na zachętę. Subka również. No i tyle. Myślę, że jutro się następny filmik pokaże. A w sumie nawet jestem tego pewny. Więc czekajcie. Do zobaczenia. Siemanko.